15. Niedziela zwykła, rok B, kolor szat zielony. Będziemy prosić Boga, aby ci, którzy uważają się za chrześcijan, odrzucili wszystko, co się sprzeciwia tej godności. Czytania. Księga Amosa, Psalm 85, List do Efezjan i Ewangelia według świętego Marka. Pierwsze czytanie. Oskarżony o karierowiczostwo Amos broni swoich racji. Jest prawdziwym prorokiem, bo mówi to, co mówi mu Bóg, bezkompromisowo. Zaledwie trzy fragmenty w księdze Amosa mówią o Amosie. Jednym z nich jest ten, który usłyszymy w pierwszym czytaniu. To scena, w której Amazjasz zakazuje Amosowi posługi prorockiej w Izraelu. Zwróćmy jednak uwagę na odpowiedź Amosa. Z punktu widzenia ludzkiego jest to bunt przeciw kapłanowi. Z punktu widzenia religijnego przestroga dla Amazjasza i ukazanie prawdziwego celu misji prorockiej. Psalm. Pan obiecuje wiele, ale do realizacji obietnic potrzebne jest coś jeszcze. Twoja wierność. Podczas liturgii wysłuchamy połowy psalmu 85, dokładnie drugiej połowy. To ta część, która dotyczy przyszłości. Obietnica Boga mówi o obdarzeniu szczęściem i pokojem. Pobrzmiewa zapowiedź przyjścia Pana. Z tematem liturgii słowa łączy się w dwóch aspektach. Pierwsze wersety mówią o posłuszeństwie proroka. Do realizacji dzieła Boga potrzeba spotkania Boga i człowieka, spotkania łaski i wierności. Drugie czytanie. To jedno z pism, które apostoł napisał z więzienia. Paweł rozpoczyna list do Efezjan od hymnu o Ojcu, Synu i Duchu i o Tobie.
W zeszłym tygodniu zakończyliśmy w niedzielnej liturgii słowa lekturę drugiego listu do Koryntian. W ramach drugiego czytania, zazwyczaj niezależnego od tematyki niedzielnej liturgii słowa, rozpoczynamy czytanie listu do Efezjan. Usłyszymy dziś otwierające list błogosławieństwo. Wychwala ono Boga, ukazuje pośrednictwo Jezusa Chrystusa, w końcu wymienia Ducha Świętego. Jest to zatem hymn trynitarny, choć przede wszystkim chrystologiczny. Opisuje rolę Jezusa w dziele zbawienia. Zwróćmy uwagę na to, jak Paweł w tym pięknym hymnie ukazuje, że Trójca Święta działa razem. Ewangelia. Jezus, choć jest Bogiem zdolnym nawet wskrzeszać, zaprasza do współpracy ludzi. Poucza ich, jak postępować, by robili dokładnie to, co On. Podczas lektury Ewangelii byliśmy świadkami nie tylko tego, jak Jezus objawia się światu. Równolegle działo się coś równie ważnego. Jezus wprowadzał uczniów w tajemnicę swojej osoby i misji. Uczniowie byli obecni przy Mistrzu od samego początku Ewangelii Marka, od pierwszego rozdziału. Usłyszymy dziś mowę Jezusa skierowaną do uczniów tuż przed posłaniem. Podsumowując, idź, prorokuj. Takimi słowami Bóg posyła Amosa. Jezus posyła 12 mówiąc: idźcie, podwiązawszy sandały. Po co? By powtarzali Jego słowa i czyny. By kontynuowali Jego misję. Tak Jezus buduje Kościół. Idź, prorokuj. Jezus instruuje apostołów przed ich rozesłaniem. Mają głosić Jego słowo. Odtąd mają moc uzdrawiać, nawet wskrzeszać i wypędzać duchy nieczyste. Ale mówi im też o postawie oddania wszystkiego Bogu. Ani chleba, ani torby, prócz laski. Chciałoby się rzec, prócz łaski.
Idź, prorokuj. To niełatwe zadanie, bo słowo Boga nie zawsze będzie przyjmowane przez ludzi. Przed takim właśnie dylematem stanął Amos. Takich trudności doświadczyli zapewne apostołowie. Mimo wielu sukcesów na pewno doświadczyli oporu ze strony niejednego. Idź, prorokuj. To słowo skierowane dziś również do nas. Podwójne wezwanie do słuchania Boga i do budowania Kościoła. Możesz mówić innym to, co chcą usłyszeć, albo to, co mówi Bóg. Wybór należy do ciebie. Wszystkie teksty i rozważania zaczerpnięte zostały z książki Zaufaj Słowu, jutro niedziela, rozpoznaj w nim Boga, rok B. Autorstwa księdza Przemysława Śliwińskiego i księdza Marcina Kowalskiego. Wydawnictwo Stacja 7. Zachęcamy do lektury całości. Błogosławionej niedzieli.